Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Cattle and Crops. Jest to któraś tam, już nie wiem, który to jest odcinek, ale już więcej na pewno niż 5 odcinków tutaj było na tej serii i większość z tych odcinków były to odcinki, w którym uczyliśmy się, robiliśmy jakieś samouczki w postaci certyfikatów. Później w ostatnim odcinku bardzo długi, najważniejszy chyba w sumie <laughs> moim zdaniem, ten scenariusz. Ale w dzisiejszym odcinku jest to pierwszy w sumie odcinek, w którym tak naprawdę będziemy już tutaj gospodarzyć. Pamiętajcie, że moje gospodarstwo nazywa się Gospodarstwo Rolne... Jak się nazywa? Gospodarstwo Rolne Prowizorka, tak. I to jest mój tryb kariery tutaj wybrany i lecimy sobie z pierwszymi dzisiaj decyzjami dotyczącymi pól. Jest 2 kwietnia, to jest dosyć też istotne. Dzień wcześniej pojeździłem sobie tutaj po okolicy, po mapie, bo zdecydowałem się, że w sumie tylko ten ciągnik na samym początku będę miał i no to nie jest on zbyt wydajny, tak więc pola na samym początku możecie kupować wszystkie, chociaż nie do końca. Ja tego nie <laughs> wiedziałem, że nie mogę kupować wszystkich i właśnie dlatego tutaj przyjechałem, bo mój pierwszy wybór padł na pola, które są tutaj właśnie w tym miejscu zlokalizowane i bardzo mi się spodobały te pola. Fajne jest, są łatwe do uprawy, długie takie po prostokącie i płaskie, co jest istotne, bo mój ciągnik nie jest zbyt wydajny. I tak więc jeżeli mam wybór między takim polem a takim polem, no to wolę wybrać takie, bo to jest płaskie i tutaj szybciej po prostu będę pracował na takim polu. No w tym momencie mogę wybierać na wszystkich polach, tak przynajmniej wydawało mi się. No i zdecydowałem się, jak gdyby, że zakupię sobie te pole i tutaj to pole też sobie zakupię. Tutaj, no zając tam biega, dobra, bo w sumie fajnie by było, no ale niestety ich nie mogę kupić z racji tego, że nie mam, mój poziom reputacji nie jest zbyt wysoki, że się tak wyrażę. Jest coś takiego jak poziom reputacji, to zaraz wam pokażę, ale sobie najpierw, bo ja co prawda już tutaj jeżdżę na kierownicy, ale zanim to sobie ogarniemy to wszystko, to dzisiaj kupię te pole. Najprawdopodobniej na tyle mi wystarczy nasion, żeby obsiać to pole. Tak więc wracamy i zaraz wam tutaj włączę, poczekajcie, włączę sobie tylko automat, żeby on nas tam zawiózł. Na kierownicy jeżdżę, ale tutaj poczekajcie, bo mam trochę słaby jeszcze ustawiony strefę martwą. Tu jest dosyć, kurczę, tych królików dosyć dużo jest tutaj. Strefę martwą. Tu chodzi o to, żeby mieć odpowiednio ustawioną strefę martwą, bo inaczej FGS system może trochę szwankować. Zorientowałem się właśnie o tym, jak oglądałem live u pana Sabaki, którego pozdrawiam. Dobra, lecimy sobie Z powrotem i zaraz wam wytłumaczę, dlaczego nie byłem w stanie kupić tego pola. Otóż, żeby kupić to pole, bardzo fajne i tak wam mówiłem, no to potrzebowałbym reputację w spółdzielni na poziomie 10. Moja reputacja nie jest aż tak wysoka, jest troszeczkę niższa. Tak więc reputacja, znaczy współpraca, to pewno jest źle przetłumaczone. To powinna być spółdzielnia. 2,5, czyli to jest miejsce, gdzie kupujecie nasiona. Tak więc ja też dzisiaj kupiłem nasiona i w związku z tym ta reputacja wzrosła, ale nie aż tak wysoko, aby po prostu, aby mógł tutaj coś nabyć od nich. Czyli to jest tak, jak gdyby ja od nich kupuję tą ziemię i muszę być jakąś w miarę dobrą reputację mieć, żeby od nich kupić. Tak więc nie wszystkie pola jesteśmy w stanie kupić i rzeczywiście te bardziej atrakcyjne, no coś tam jest, jakiś kruczek. No i rzeczywiście nie byłem w stanie kupić tego pola. Tak więc kupujemy pole numer 12, do którego za chwilę dojedziemy, bo jak widzicie jest to pole duże, kosztuje 86 tysięcy, ale jest to bardzo duże pole, 5 hektarów prawie. No i rzeczywiście tutaj nie ma żadnych obostrzeń, każdy może kupić te pole, tak więc w sumie fajnie. Ja zdecydowałem się, że z tych 500 tysięcy około 300 tysięcy wydam na zakup pól, a maszyn jako takich nie będę kupował. Będę kupował tylko te maszyny, takie podstawowe jak ciągnik, który już mam. Mam też, kupiłem sobie obciążnik, bo ten obciążnik będzie rzeczywiście, zorientowałem się, że on jest bardzo ważny, bo on po prostu przyspieszy naszą pracę na polu. Natomiast takie rzeczy, takie maszyny jak siewnik, na przykład ten siewnik jest wypożyczony na 4 godziny pracy, zapłaciłem za to 1000 euro i wystarczy, mam nadzieję, że po tym jednym polu będę wiedział, na ile mi to wystarczy i wtedy sobie kupię następną maszynę, następne pole. Będę wszystkie pola w dzisiejszym dniu będę obsiewał kukurydzą i kukurydza będzie w pierwszym roku główną uprawą. Tak więc sobie lecimy. Ja tu sobie zaraz ustawię tempomat i też wam troszeczkę popokażę, jak tutaj na automatach będę jeździł. Ta Elka jest w sumie fajna, ale ja wiecie, tutaj akurat wybrałem sobie takie pole i będę tak uprawiał w takim kierunku, że spokojnie sobie można wyjeżdżać tutaj poza. Dobra, ustawiamy, poczekajcie, zatrzymamy. Zjeżdża się, zsuwa się ten ciągnik, za ciężki chyba w mordę. Dobra. A nie, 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 jeszcze nie. Weźmiemy sobie, ustawimy tutaj tempomat i wszystko. Dobra. Musimy go rozłożyć też, bo zanim go rozłożymy, to tutaj trochę czasu minie. No i oczywiście tutaj sobie, on ma 6 metrów szerokości, zaraz zobaczymy, tak, 6 metrów. I oczywiście systemy sobie poodpalamy tutaj. Nie wiem, dlaczego on tak to pokazał, poczekajcie, musimy go obrócić chyba tak. I go jeszcze tak, o, w tym kierunku.
O, to jest dosyć długie pole, tak więc jak ten kąt troszeczkę będzie nietrafiony, to nie będzie to fajne, to ciężko ten kąt ustawić. Dobra, powiedzmy, że tak i tu jeszcze go przestawimy troszkę. Lepiej mi się w ogóle ten FGS ustawia z widoku na zewnątrz, nie? Zwłaszcza przy dużych polach, nie? Przy takich długich polach jak tutaj, nie? Dobra, to chyba jest ok. Zresztą wiecie co? Może sobie tak, ten pierwszy przejazd pominiemy, tylko wskoczymy tutaj obok, nie? Bo to w sumie używamy tego automatu, tak więc to nie jest jakiś duży problem, nie? Najważniejsze, że ścieżka jest już wytyczona i tyle, nie? Lecimy sobie tutaj. No i wjedziemy sobie tutaj. Zobaczymy, jak to później. Może rzeczywiście ten L, ten system L jest ok. Rzeczywiście ta kierownica będę musiał trochę ją podciągnąć, bo jest trochę za słabo. Jeżeli chodzi z kierownicą, no to tutaj chyba martwa strefa jest dosyć istotna. Jeżeli jej na odpowiednim poziomie nie ustawicie, no to później jest tego typu sytuacja, że FGS nie chce za bardzo pracować, nie? Czekajcie, hamulec włączę. FGS nie może pracować i no są pewne niefajne rzeczy. Dobra, tutaj sobie ogarniemy to. I odpalamy sobie automat. Ściągamy sobie, tutaj jest hamulec i lecimy tempomacikiem, powolutku. Nie możesz pracować na tym polu. A! No właśnie, bo jeszcze nie kupiłem tego pola. Ale wyobraźcie sobie, że jest tutaj chyba taka opcja, że nawet jak nie kupicie, to możecie pracować na tym polu. Przez przypadek, ale całe szczęście ja tą opcję wyłączyłem sobie. Dobrze, kiedyś zrobię też poradnik, bo to jest dosyć ciekawe. No właśnie, nie kupiłem jeszcze tego. Już tam będziecie bekę toczyć, że Anton już komuś chciał obrabiać coś tam. <laughs> Dobra, 86 tysięcy. Dobra, kupujemy. No i jest, teraz już jest posiadany, jest fajnie. Tutaj od razu siew, jeżeli chodzi o nawóz, no to jeszcze tego za bardzo teoretycznie powiedzmy nie wiemy. Startujemy z BBCH0. Temperatura jest 8,3, czyli dla kukurydzy teoretycznie powinno być. Ja to będę raczej to brał, jeżeli chodzi o temperatura powietrza jako temperatury gleby, bo to jako temperatury gleby jako takiej nie ma tutaj, tak więc później sobie ogarniemy nawożenie, ale o tym to jeszcze musimy się nauczyć. Dobra, tak więc wreszcie, bo ja mówię, co jest, nie możemy. Dobra, teraz już to wszystko powinno działać i włączam sobie tempomacik i lecimy. Dobra, i tutaj powolutku. Wynająłem ten siewnik na 4 godziny. Wynająłem go gdzieś chyba o wpół do dziewiątej. Czyli no, możemy troszeczkę nim popracować. Za wynajęcie zapłaciłem, jest to 6-metrowy siewnik, za jego wynajęcie zapłaciłem bodajże 1000 euro, a gdybym chciał go kupić, to bym zapłacił 80 tysięcy. Ten siewnik tak naprawdę w tym roku, bo on jest bardzo specjalistyczny, tylko i wyłącznie do kukurydzy. Ja mam zamiar obsiać dosyć dużo kukurydzy, za chwilę wam powiem dlaczego. I tak naprawdę się zastanawiałem, nie ma sensu wydawać 80 tysięcy Praktycznie w sumie fajnie to jest, nawet tak fajnie tutaj widać, bo te pole kosztuje 80 tysięcy i ten siewnik kosztuje 80 tysięcy. Tak więc sobie pomyślałem, że wynajmę go tylko na 4 godziny, obsieję i na cały sezon mam z głowy, zapłacę za to 4000, sorry, 1000, bo tyle mnie wyniosło za 4 godziny i wszystko mi się wydaje, że będzie ok. I tak postanowiłem. Jedyną rzeczą, którą kupiłem na stałe, oprócz tego, że mam ciągnik kultywator, to jest obciążnik z przodu, no bo nie ma sensu przecież obciążnika wypożyczać. No przecież nikt nie będzie wypożyczał tego obciążnika, no ja też nie mam zamiaru, tak? Tak więc to jeżeli chodzi o obciążnik, to oczywiście ja go nie będę, to postanowiłem sobie kupić. Najprawdopodobniej kupię też takie sprzęty jak pług, ponieważ no tutaj trzeba będzie orać, a orka jest dosyć długotrwała, to nie jest tak jak tutaj 6-metrowym siewnikiem, polecisz szybko, tak więc wynajmowanie pługu na, nie wiem, 20 godzin, żeby poorać wszystko, no to dosyć dużo, tak będą dosyć wysokie koszta, tak więc no jak gdyby nie ma sensu, nie? Ja dlatego tego nie, chyba pług będę kupował, ale pług dopiero będę kupował, jak zbiorę tutaj sobie tą kukurydzę, nie? Dobra, lecimy sobie, pyk. Włączamy wszystkie automaty i dalej na drugą stronę. Zaraz wam, dobra, tutaj jest wszystko ustawione, zaraz wam pokażę, jaki jest teraz poziom po tych wszystkich samouczkach. Może nawet nie tyle po samouczkach, ale po scenariuszu bardzo się tutaj zmieniło u mnie. Zobaczcie, teraz właśnie mam poziom trzeci, to jest moje aktualne doświadczenie i tutaj jest, to doświadczenie było zdobywane właśnie dużo w scenariuszu, ale teraz mam takie wrażenie, że w tych samouczkach też było zdobywane to doświadczenie, bo tutaj jak gdyby patrząc na tą liczbę, to jest naprawdę wysoka. Mi się wydawało, że ja będę dostawał te 500 za ukończenie samouczku, jeszcze jakieś tam były punkty podczas, nie, scenariusza, sorry, i podczas robienia tego scenariusza jakieś tam punkty, a to nagle 3,5 tysiąca, poziom trzeci, dzięki temu mogę mieć do 15 pojazdów. Pierwszy poziom do 5, drugi, czekajcie, bo żebym tam nie przyrżnął w coś. Dobra, i drugi poziom to jest do 10. No jak widzicie, teraz mam trzeci poziom do 15, przy czym należy jeszcze zwrócić taką uwagę, wynajmowane maszyny też się w to wliczają. Ja w tym momencie mam 3 maszyny, a tam jest napisane, że 4, czyli to oznacza, że wy, jeżeli będziecie mieli pracownika jakiegoś, będziecie zatrudniali pracowników tutaj, aby wam pomagali i będziecie wynajmowali dużą ilość maszyn, no to musicie mieć w miarę wysoki poziom już, żebyście w ogóle byli w stanie to ogarnąć, bo jeżeli będziecie, ja cały czas mówię o trybie kariery, jeżeli będziecie mieli ten poziom zbyt niski, no to mimo tego, że sobie zaplanujecie jakąś pracę, wynajmiecie maszyny, I może wam się okazać, że kluczowej maszyny nie jesteście wynająć, bo na przykład nie jesteście w stanie wynająć sieczkarni, tak? To trzeba wcześniej jak gdyby ogarnąć i już to mieć na uwadze, że ten poziom, tak dlatego ja zdecydowałem się odpuścić sobie na razie samouczki. Oczywiście w następnym odcinku już wrócimy do certyfikatu następnego, ale dzięki temu, że tutaj uprawiam już na swoim polu, zrobię tutaj dzisiaj te 3 hektary, a kilka nawet więcej, dobra, lecimy szybko, to po prostu będę więcej miał tego doświadczenia i jak gdyby później mam nadzieję, że będzie mi to jak gdyby procentowało. No i oczywiście tutaj sobie taką zasadę chyba zrobimy, że będę leciał cały czas razy 3 albo razy 5, no ale w tym momencie to byłoby trochę śmieszne, gdybym wynająłem maszynę i sobie czas tutaj podkręcił, no to wtedy nie byłoby to fajne, nie? W sumie to by było niezbyt mądre. Tutaj zobaczymy, czy jakieś punkty, właśnie, widzicie? Pracując na własnym gospodarstwie, te punkty doświadczenia zdobywacie bardzo wysoko, bardzo szybko. Nie wiem, czy te punkty doświadczenia to też nie wiem, bo jeszcze ja nagrywam z dużym wyprzedzeniem te niektóre odcinki i szczerze w sumie myślałem, żeby nawet nie nagrywać ten odcinek, tylko poczekać, aż sobie obejrzycie inne i tam być może wy wiecie więcej. Czy na ten ilość tych punktów doświadczenia nie wpływa poziom trudności, jaki sobie wybraliście. Ja aktualnie wybrałem poziom trudności, jest to 9, czyli nie wiem, czy to te punkty doświadczenia są jakoś przez ten współczynnik mnożone, no tego nie wiem jeszcze, ale mam nadzieję, że się kiedyś dowiem. Tak więc widzicie, tutaj nawet pracując na tym polu, jak szybko zdobywamy te punkty doświadczenia. Te punkty doświadczenia na samym początku, te levele nie mają dużych progów, ale później one będą miały już wyższe progi. Zresztą pewnie jakiś poradnik na temat punktów doświadczenia wam powiem, zrobię, no bo cały czas czekacie na te samouczki i tak dalej. Ja osobiście no trochę po tych samouczkach dobrze, że zrobiłem ten scenariusz, bo mi trochę to otworzyło oczy. Te scenariusze, te samouczki są zbyt takie, no rzeczywiście, one pokazują, trochę zakłamują rzeczywistość, szczerze mówiąc. No taka jest moja opinia na ten temat. Trochę zakłamują i troszeczkę tam lukrują wizerunek tej gry i troszeczkę macie zawsze takie wrażenie, że ta gra, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że ta gra pokazuje w samouczkach więcej niż rzeczywiście potrafi dać. A tutaj już było troszeczkę testowane na live'ie i no takie mało fajne doświadczenia mamy na przykład z nawożeniem, że one tak za bardzo, ten kalkulator może jest świetny, ale później na polu to różnie bywa, a w ogóle nawożenie to Jest dosyć ciekawa sytuacja. Ci, którzy byli na nocnym live'ie, to świetnie chyba zdają sobie sprawę, jak to wygląda w praktyce już nawożenie, że to nie jest tak aż do końca fajnie. Dobra, jeszcze sobie lukniemy jedną rzecz, bo tam jest też istotne w tym tutaj. Jak widzicie, tu jest, to jest reputacja w spółdzielni, bo tam kupuję od nich nawozy i tak dalej. Będę spróbował inne rzeczy, na przystani będę coś tam wodę chyba kupował, czy coś takiego, już nie pamiętam. Tutaj nawóz będę, czyli ten osad, który jest w sumie bardzo tani. Biogazowni to też będziemy musieli handlować, dlatego, no i jeden pracownik, widzicie, dla takiego poziomu tylko jednego pracownika, ale mogę mieć już 10 zwierząt, dlatego sieję dużo kukurydzy. No i tu jest moja kasa, jeszcze jaka mi została. Dlatego sieję dużo kukurydzy, bo już, o kurczę, coś tam źle ustawiłem. Nie ustawiłem, nie włączyłem ten automatu. Dobra, to będzie trzeba poprawić. Dobra, wracamy. Nie wcisnąłem, o. Dobrze. No tak to jest, jak się nagrywa, to tak trzeba się skupić też to na to, o czym się mówi i później wychodzi coś takiego i to nie jest fajne, bo będziemy musieli tutaj powtórzyć. Chciałem, kurczę, też zobaczyć, jak to będzie z tą kukurydzą, na ile ona mi tutaj wystarczy. No i będę musiał powtórzyć przejazd, no to nie jest, kurczę, fajne. Dobra, ale niedużo tej kukurydzy jak na razie idzie. Dobra, wcisnę sobie, o właśnie. Będę chyba jeździł tak, bo tutaj widzę, że zostało aktywowane to wszystko, tak? Dobra, lecimy. O nie, niestety, nie było to fajne. No ale tutaj pole jest duże. Nie będę na samym początku używał pracowników, no bo jak widzicie, jednego mógłbym użyć, na przykład wynająć, a to są też wysokie koszta dosyć. Do takich prac, gdzie nie będę potrzebował pracownika, to w sumie mogę sobie to właśnie obrabiać te pole i rzeczywiście, to, czy na live'ie, czy po prostu sam grając, to tak. Owszem, będą takie momenty, kiedy będę zbiory miał, albo rzeczywiście będzie potrzebna współpraca, to wtedy sobie pracownika wynajmę. Mam nadzieję, że kiedyś zatrudnię jakiegoś pracownika na stałe. Najprawdopodobniej będzie tak, ponieważ jak będę miał tutaj zwierzęta, to będzie ktoś musiał je karmić też, no bo samemu jak będę chciał karmić, to to jest dosyć uciążliwe. I pierwszy pracownik, jaki jej zostanie tutaj na stałe, to będzie najprawdopodobniej do karmienia. Mam nadzieję, że do tego czasu ten grafik będzie troszeczkę poprawiony, bo on czasami potrafi nie tyle zlagować, co po prostu wywalić grę. Autentycznie potrafi o kurczę, nie chcę czegoś takiego zrobić. Tutaj już jest moje pole, to już wiecie, samouczki i to ma być już ładnie, nie? Tak więc nie chciałbym tutaj zrobić. Też robię, jak widzicie, jeżdżę bardzo powoli. Niby tutaj ten czas jest ważny, czy coś takiego. Ale to też jak gdyby no moje takie spostrzeżenie i tych ludzi, z którymi rozmawiałem na live'ie, że jednak prędkość, z jaką jeździsz tutaj, chyba ma wpływ, bo Jedna osoba twierdzi, że na jednym polu bardzo tak szybko zasiała i tam później pole jest nierówne, jak gdyby, jakby to powiedzieć, te pole, na przykład pszenica czy tam zboże, one nierównomiernie rośnie, jak gdyby nierównomiernie rośnie po prostu. Na jednym stronie pola trochę szybciej wzrośnie, na drugim mniej. Nie wiem, a chociaż mi się wydaje, że to jest bardziej od nawożenia, zwłaszcza po wynikach eksperymentów, które przeprowadziliśmy. No pozdrawiam tą grupę, którą tam siedziała chyba do 3:00 w nocy. To rzeczywiście te wnioski są, kurczę, trochę słabe, jeżeli chodzi o system nawożenia. Nie jest to najlepiej. Dobra, tutaj wszystko ok. Zobaczcie, jak te punkty będą fajnie mi wskakiwały. I to jeszcze ten plus, bo pracuję na własnym gospodarstwie i to jest właśnie o to chodzi, nie? Że te punkty, jak widzicie, jednak są bardzo ważne i to, że kupujecie gdzieś tam, to też będzie ważne. Ale jak na razie tą reputację to spokojnie sobie wyrobię gdzieś tam. Zobaczcie, jakie też fajne pole tutaj trafiłem, równiutkie jak stół i nie musiałem tutaj mieć jakichś dodatkowych rzeczy. I w sumie ta dwunastka, to jest pole numer 12, tak? No to rzeczywiście tutaj ta kukurydza będzie, ona będzie szła nie na ziarno, tylko na kiszonkę, bo jak widzieliście, na tym poziomie mogę już trzymać byki i właśnie te byki będę tutaj trzymał. Nadmiar kiszonki będę wywoził do BGA. Dzięki temu będę miał tam bardzo fajny nawóz. Tutaj też rozkminialiśmy trochę nawóz i okazuje się, że na przykład gnojowica jest w sumie fajnym nawozem, bo tam są wszystkie składniki w miarę tak ładnie rozłożone i ten, no nie wiem jak to się nazywa, ta ciecz, którą będziemy wywozili z biogazowni, jak ona się nazywa przecież na farmingu, tak samo się tutaj nazywać powinno. Kompost płynny, o powiedzmy, no to jest idealny na przykład w tym momencie, gdybym miał ten kompost, to by był idealny pod uprawę tutaj, w takim momencie, kiedy kupuję pole, bo jest idealny rozkład, powiem. Znaczy może nie idealny, ale jest bardzo fajny ten rozkład i tam ten stosunek 2:1:2 jest bardzo fajny i rzeczywiście byłby to niesamowicie fajny nawóz, a z drugiej strony, no właśnie, za darmo on jest chyba. On jest za darmo, jego nie można kupić, tylko najpierw dostaniecie go za darmo z BGA, tylko że trzeba tam po prostu tą kiszonkę wywieźć, nie? I jak ją wywieziecie, no to rzeczywiście, tak więc robię tutaj dużo kiszonki, znaczy dużo kukurydzy, ona będzie wszystko na kiszonkę, oczywiście jeszcze na tym etapie nie jestem w stanie wypożyczyć sieczkarni, ale tak jak mówię, to, że teraz tutaj sieję, to nie oznacza, że ja w ogóle zarzucę szkołę i do szkoły nie będę chodził. Nie, tutaj po prostu sobie zasieję, te wszystkie pola obsiewam. W następnym odcinku będzie już najprawdopodobniej certyfikat z nawożenia, ale już po wykonanym siewie tutaj na tym polu, chyba tylko na tym jednym polu będę mógł zasiać to Ale to w sumie dosyć dużo. Może jeszcze jakieś właśnie te pole obok mi się wydaje. Zresztą się tutaj zastanowię, jak zakończę tutaj siew, będę tutaj tak długo siał, aż te 4 godziny wykorzystam, żeby to właśnie było tak. Tak mi się wydaje. Ze maszyn, które będę chciał tutaj mieć na stałe, to najprawdopodobniej ciągniki będę inwestował. No i też fajna rzecz, zaraz wam pokażę ten najważniejszy ciągnik moim zdaniem. Już jest dostępny. Po ukończeniu pierwszego scenariusza już macie możliwość kupienia tamtego ciągnika. Ale szczerze mówiąc, no nie, może ten MB Trac mniej pali i tak dalej, bo jakby nie było, trzeba zobaczyć tutaj zużycie, koszty paliwa i tak dalej. Tak więc to dosyć ciekawie jest. To też trzeba porównywać. No, gra jest, no jest ciekawa, ale troszeczkę jestem rozczarowany. Ci, którzy byli na live, to pewnie wiedzą dlaczego, bo tutaj pewne rzeczy nie działają po prostu. Tu jest po prostu w tych samouczkach, jeżeli ktoś grę sprowadzi tylko do tych samouczków, to rzeczywiście może mieć takie wrażenie, że ta gra jest niesamowita i tak dalej, że tam zaraz farminga to tam rozwali. No niesamowicie to wygląda, ale jak później co do czego przychodzi, owszem, kalkulator jest tutaj fajny, ale on jest tylko fajny do ogarniania, jakie tam dawki i tak dalej, nie? Natomiast jak to się później wysieje, tą gnojowicę rozleje, czy tam nawozy, no to różnie bywa, o czym się już przekonałem niestety. I w sumie fajnie, że zaczynam już tą pracę tutaj wcześniej niż planowałem, bo będę troszeczkę rozpoznanie walką robił. Tutaj zobaczę, które rzeczy działają, które nie. W następnym odcinku, znaczy w następnym odcinku będziemy uczyli się nawozić. Później chyba zrobię sobie scenariusz jeszcze, chociaż nie wiem jaki. I później wrócimy tutaj i będziemy nawozili, ale to będziemy nawozili tutaj na tych polach. Już troszeczkę to też ogarniemy, troszeczkę wiem, jak gdyby, ale to chyba na odcinku o nawożeniu. W tym samouczku troszeczkę powiem, jak to tak naprawdę jest tutaj, że to jest tylko kalkulator, a z tym nawożeniem na razie to jest troszeczkę tak dziwnawo troszeczkę, ale jest dosyć ciekawe są te efekty. To jest dosyć ciekawe, bo rzeczy, o których podejrzewałem, że mogą nie działać, to one właśnie działają, natomiast rzeczy, które mi się wydawało, że na 100% będą działały, no to nie działają. Na przykład wilgoć chyba nie działa w ogóle. Nieważne, czy deszcz pada, czy nie, to cały czas, przynajmniej u mnie, ten poziom wilgoci jest cały czas ten sam. On się nie zmienia. To jest trochę dziwne, bo mi się wydaje, że kiedyś w tej mapie, w tej grze, i to dawno, dawno temu, ten system działał, bo pamiętam, że tutaj kałuże na polach czasami stały i jak gnojowice rozlewałem i zatrzymałem ciągnik i ten ciągnik za długo był w jednym miejscu. Dobra, będę kończył ten odcinek, bo jak widzicie, tutaj troszeczkę roboty jest i tutaj wymaga troszeczkę skupienia i szybciej mi pójdzie. Mam nadzieję, jak to sam to ogarnę, bo tak to się tutaj rozpraszam.
I po prostu będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. W następnym odcinku będzie scenariusz, ale nie wiem, czy to będzie scenariusz z nawożenia, czy też scenariusz, który mi umożliwi wykonanie... Sorry, nie, mówiłem o scenariuszu, nie. Mówiłem o certyfikacie. Następny odcinek będzie certyfikat. Mówiłem, wydawało mi się, że fajnie by było zrobić sobie nawożenie, ale najprawdopodobniej zrobię sobie certyfikat, który mi umożliwi wykonanie następnego scenariusza. Zresztą zobaczę, ile tutaj będę miał punktów doświadczenia po siewie tych wszystkich pól, a podejrzewam, że te punkty doświadczenia będzie już o wiele więcej, bo tutaj jest jednak dosyć duże pole i chyba w sumie dobry wybór mi się wydaje. Jak na kukurydzę to w sumie okej. W sumie fajne pole. Dobra, wielkie, wielkie dzięki, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek na tej serii. Pozdrawiam, Anton.